Egzamin ósmoklasisty napisany, więc czas na wybory. A w zasadzie wybór szkoły ponadpodstawowej. Przyszli absolwenci podstawówek od dziś mogą składać wnioski o przyjęcie do liceum. Dokumenty można składać do trzech szkół w Poznaniu i trzech w powiecie poznańskim. W pierwszej kolejności do danego liceum dostają się kandydaci z najwyższą liczbą punktów. Są one przyznawane na podstawie ocen na świadectwie i wyników egzaminu ósmoklasisty. Jeżeli jednak kandydatowi nie uda się dostać do żadnej z wybranych szkół, jest też druga szansa. dwudziestego trzeciego lipca ruszy rekrutacja uzupełniająca.
Wtedy można ponownie złożyć wniosek i tak samo wybrać trzy szkoły z powiatu i trzy szkoły z powiatu poznańskiego, z tym, że miejsca będą wykazane tylko te, gdzie one, w, w, w tych szkołach, które po prostu będą miały te miejsca wolne.
Urzędnicy zapewniają, że w tym roku przygotowano wystarczającą liczbę miejsc w szkołach, co nie oznacza, że do każdej placówki łatwo będzie się dostać. Czy spodziewa się Pani, że będą jakieś szkoły, które będą najbardziej oblegane?
Jak zawsze pewnie nasze topowe licea i przede wszystkim w ogóle licea, ponieważ licea zawsze cieszą się największym zainteresowaniem.
Wnioski można składać do trzynastego czerwca, a więcej informacji o rekrutacji znajdą Państwo na stronie nabór kropka p c s s kropka p l ukośnik Poznań. Ari Habir, Puls Dnia.